Cześć, siemanko, witajcie! Wracamy z jełopami na pełnej. Uwaga, uwaga, kto jest?
Uwaga, uwaga, z tej strony oczywiście Orion, witam Kapiszona, wszystkich widzów.
Oszycony człowiek wrócił.
Aha.
Wrócił na rejony, chwilę wczoraj porozmawialiśmy, jest Jun. Jełopa nie ma, nagrywamy sobie to w poniedziałek, no generalnie wczoraj na niedzielny, a przepraszam, odcinek wychodzi jutro, we wtorek. Chwilę tutaj wszystko poprzestawiamy i tak dalej. Mówię wam na niedzielnym odcinku, co było aż dziwne. Niedzielny odcineczek był ze zwiedzania map, na sobotę się nie wyrobiłem w ogóle, weekend, nie chciało się grać, myślało się o czymś innym, bo się poznało kogoś fajnego, także przez weekend w ogóle człowiek o tym nie myślał, tu o grze, o YouTubie i tak dalej, więc odcinek z soboty na niedzielę był przełożony, teraz z poniedziałku na wtorek i możliwe, że 13 z wtorku na środę. Zobaczymy, ale co najważniejsze to właśnie Orion jest, czyli że powrócił po miesiącu, czyli że możemy sobie już zacząć powoli działać głównie z trzynastką, bo ja się tak samo już z tym mocno stęskniłem.
Tak jest.
Na lipiec mieliśmy wszystko ładnie ponagrywane, natomiast no wiadomo, później troszeczkę nam się to wszystko pokomplikowało, więc teraz myślę, że gdzieś tam właśnie o takich godzinach jak teraz jesteśmy lekko wieczorno późniejszych, <laughs> to możemy sobie to ładnie pogarnąć. Dzisiaj odcineczek taki zimowy, styczniowy.
O, jeszcze nie jest tak źle.
W sobotę chwilę jak tu z Jełopem pograliśmy, to zaczęliśmy przyspieszać, ja później poszedłem, Jełop był tam zmutowany, także tutaj sobie powoli działamy z przetwórstwami, między innymi, jak widzicie, trzciny jest pełno, tu już jest full, troszkę buraków tutaj już było przywiezionych, sorry za psa w tle, także tutaj chcę teraz te buraczki ładnie,
Jest chrapie.
tak, chcę teraz ładnie tutaj po prostu poładować. Generalnie Orion tam może sobie kończyć właśnie zbieranie kamieni na polu zagajnikiem, kilka tutaj nowych zmian. W czwartek na live wam pokazywałem, ale to jeszcze wam pokażę. No i myślę, że w tym tygodniu w miarę sobie wrócimy. W tamtym tygodniu było troszkę zmian. Były dwa live'y tygodniowo, było troszkę czasu właśnie tak po nocy nie było, Jełopa na tygodniu nie ma, tylko w weekendy, bo praca. Orion, no to wyjechał, no także mówię, noce były wolne, także mogliśmy sobie te nocne porobić. Natomiast teraz jak będzie w tym tygodniu, zobaczymy. Jest Orion, myślę, że możemy tutaj tą trzynastkę troszkę poogarniać, tutaj na jełopach troszkę pograć, bo właściwie 2 tygodnie też tutaj się nic nie działo. Dlatego też ostatnio odcinka nie było w poniedziałek, bo po prostu tydzień nie graliśmy, a drugi tydzień po prostu nie mogłem przedłużyć dedyka. Więc tak to niestety wynikało, ale już wszystko na szczęście mamy, także już możemy sobie troszeczkę podziałać. Ja stąd wyjadę, bo tu się jakaś kubka zrobiła, mam nadzieję, że John Deere da radę, powoli, powoli cofniemy i wycofamy.
Co tutaj jeszcze z jakichś zmian? Szczerze mówiąc, to bardzo, bardzo nic nie było. Życie się toczyło bardzo fajnie, życie się dalej toczy bardzo fajnie. No wiadomo, powoli tutaj ruszamy ze sprzedażą kiszonki. 3 miliony ton, które udało nam się zebrać, no praktycznie cały silos udało nam się... Łe, gdzie chłop jedzie? Cały silos praktycznie nam się udało elegancko uzbierać, więc powoli ta rusza sprzedaż kiszonki. Już powoli pieniążki mamy, 130 tysięcy, gdzie i tak jeszcze kredycik był spłacany, więc powoli, powoli nie jest źle. Więc myślę, że powoli tutaj coś zaczniemy sobie działać, odbudowywać, że tak powiem, save'a po 2 tygodniach. Na razie zima właśnie nastała, widzę, że ją tak samo zatrzymał tam na styczniu i też poszedł, także my sobie teraz dokończymy, musimy przyspieszyć do marca, bo resztę siania nam po prostu zostało na wiosnę, bo mamy póki co tylko pszeniczkę jesienną zasianą, owies przed nami, sorgo przed nami, soja przed nami, także to wszystko w kolejnych terminach.
O Chrystus.
Także co, Oriona tyle nie było, to Orion może tak naprawdę porozmawiać co i pogadać, co tam, no to u niego, jak tam nad morzem, jakie wspomnienia, co jak, co się działo ewentualnie śmiesznego, co chłop opowiadał.
Tak. No.
No i jak tam żniwa, bo chłop przyjechał i żniwo.
Dobra, chłopie, no to pierwsze primo, no już tutaj może nie o morzu, ale chłopie, chłop wyłączył mi kamienie i teraz chłop nie widzi na mapie, gdzie kamienie są, ale to na polu widać, także to najważniejsze.
No tam, gdzie jest ten, jakby chyba ściernisko czy coś jeszcze.
Jo, tylko na ściernisku, resztę to najwyżej będą inne tekstury i w ogóle no.
Ło! Ja, no bo tam to już jest większość pozbierane, więc spoko.
Ciemnikiem wszystko zasieje. Chłop generalnie wrócił z czasów, miał być chłop na 3 tygodnie, a był 3,5, a kapiszon to mi nawet zarzuca, że był 4, ja sam nawet nie wiem dokładnie ile. No także, ale chłop powrócił, wszystko będzie teraz nagrywane. Chłop mówi, że się stęsknił za kasztanem oszyconym, także.
No brakowało tego głosu, tego śmichu i w ogóle chłop czasami na czaty wbijał, ale nie to samo.
Ja się chłopie na live'ie dowiedziałem, że chłopy tu o tym nie mówią, że kasztana nie ma.
Jo.
A ja się chłopie nie gniewam, bo nawet kapiszona na live'ie od kasztanów wyzywają, także.
O mnie, każdy mnie wyzywa.
No, <laughs> no także tutaj no. A na wczasach chłopie były różne rzeczy, tak jak chłopie na 13 u nas na serii F-16 z Kubicą startują, tak chłopie Kubica w ubraniu do morza właził. Były różne śmieszne rzeczy i mniej śmieszne, bo też i dziewczyna z kolonii zemdlała, chłopie na plaży też była akcja ratunkowa, także i mniej śmieszne rzeczy, ale z Kubicą, co w ubraniu właził do morza i ratownicy go chcieli przeganiać, tam wyzywał, to było raczej śmieszne.
Uuu. O kurde.
No ja go nazwałem Kubica, pewnie miał na imię Robert, także.
<laughs> Robert miał pewnie na imię. Przepraszam za Messengera, ale tu gorąca linia jest, muszę mieć odpalonego.
Dobra chłopie, kamienie zebrane. Jeszcze 6% tego dziadostwa.
Bo czekam na informację.
No i tyle, chłop wrócił, teraz chłop nie będzie się, nie może się, teraz chłopie, wczoraj to żem się chłopie w końcu wyspał, chłopie nie siedziały jakoś długo.
No nie, wczoraj to prawda.
A dzisiaj, chłopie, nie wiem, jak to będzie.
Nie, no dzisiaj no to też nie wiadomo, też jakoś niedługo, bo jutro tak czy siak rano
Zobacz. Jo, też nie wiem. A, bo kapiszon jeszcze jedzie teraz na spotkanie.
do lekarza. No nie wiadomo, nie wiadomo, także zobaczymy. To po pierwsze, a po drugie tak jutro do lekarza, więc zobaczymy tak naprawdę co to będzie.
Chłopie, a wiesz tym, że kiedy człowiek jest zdrowy? Kiedy nie chodzi do lekarza.
No. No. <laughs> No to na pewno nie, muszę jechać,
No bo nie wie, co mu jest, tak, chłopie.
bo mama tak samo i ja do jednego lekarza lecimy, do dermatologa, bo kurde, mam problemy z takimi krostkami, masakra. Niektórym to wywala ten zasrany, co to się nazywa? To podczas dojrzewania.
O, fu, czekaj, bo zapomniałem.
To no te owsiki, kurde.
<laughs>
No te, Jezus.
Chłopie, owsiki to będę, chłopie, na polu 60, nie? Ja się boję na to pole jechać, bo tam, chłopie, daj pan spokój, nie, 60 niemiłosierna, ja tam nie będę jeździł.
60. O. No, trądzik, o, mam.
No. Chłopie, wiesz, co się stało pod moją nieobecność?
No.
Chłopie, nie oskarżaj mnie tutaj, ale chłopie, to drzewo, chłopie, było ścięte już pół roku temu i chłopie, ja nie wiem jakim cudem, jak to chłopy zrobiły, 300 chłopów wyłączone, nawet nie idzie tego drzewa przenieść, chłopie, chłop pewnie wjechał rozpędzony ciągnikiem, nie wiem, czy to kapiszon, czy drugi, czy miastek, chłopy rozwaliły, pnia trochę zostało, trzeba ten pień wywalić, no ale co mi po tym, jak drzewo stoi, chłopie, oparło się o halę, nie wiem, czy tu burze jakieś przełażę, czy co.
Drzewo bach zrobiło, jełop jak przywalił, a co to się stało? Nie no, jełop.
No, także tutaj chłop w szoku, zmiany na gospie niemiłosierne, hali wielkiej nie ma, chłopy plac manewrowy zrobiły przeokropnie wielki, chociaż będzie gdzie napasać.
No na duże maszyny, panie.
Tak, chłopie, na obszczymura, no na czym?
Hop.
<laughs> No i chłopie, man stoi, już jak patrzę na tego maka czarnego, to chłopie do wywalenia, man przeokropnie ładny.
No kurde.
Chłop Szymul, no, ujdzie w tłoku, który w tym momencie tutaj talerzuje bawełnicę po zbiorze. No i jeszcze odnośnie, bo gospy z krowami to tak, widzę, że chłopy poleciały od razu na grubo i nie posłuchały się Oriona i poleciały już z robotem paszowym od razu, także nie wiem, po co chłopu paszowóz, bo paszowóz to chyba do wywalenia, a przepraszam, do ścielenia się przyda. Do ścielenia się przyda.
Paszowóz jest po to, bo tam na luźno trzeba to, więc do paszowozu wkładasz, a później już na luźno.
Jo, słomę trzeba na luźno, chociaż wiesz, w realu trochę nierealnie, bo i tak by trzeba mieć ścielarkę i tak. Z paszowozu wywalić, to najwyżej możesz słomę do żarcia dla cieloków, nie? A nie tak. No ale mniejsza z tym, w farmingu to się da, także po co ścielarkę kupować. Natomiast widzę, chłopy się tu rzuciły na robot paszowy. Nie wiem, chłopie, prezentację robiłeś tego gospy?
Ja to na live'ie pokazywałem kiedyś tam po tym i ten live jest jako zapis, jakby jako odcinek.
Mhm. A był live, biłem live, no.
Także pokazywałem gospy, no tam przebudowa niemiłosierna, ja później trochę pododawałem różnych smaczków, tu coś, tam coś, tu trochę malowanie i tak dalej, troszkę to poogarniałem.
Aha. No szukam smaczków. O, silos, chłopie. Ten silos to będzie niemiłosierny, bo tu trzeba będzie cofać.
Na jawicę tam postawiłem, co mi się podoba.
Chłopie, ładowarka New Hollanda. Nie, była, ładowarka była, dobra, mniejsza z tym.
Maszyny do sianokosów chłopy tu przeniosły, niechaj tak będzie. I tu, o, hala tutaj jest. I tu, jak już wcześniej zauważyłem, chłop tu ładnie płotkiem ogrodził. To na gnojowice, chłopie, brawo dla chłopa.
No to mi się spodobało, bo tam generalnie Jełop tego nie postawił.
Jo. Tutaj ja widzę, tu chłop robił wyjazd nawet na drogę, jest koło pastwiska, fajnie. Chłop tu będzie wjeżdżał z drogi. Krowy tu praktycznie przy samej drodze, będzie tir jechał, obali się to prosto na krowy. A znając życie, wiadomo, kto będzie jechał.
No bo żeby jakoś miejsce było, to kurde, daj pan spokój z tym.
Jo, w oborze chłopie roboty Lady Astronaut, niczym jak u mnie.
No co za cholerstwo z tymi burakami.
Krowy łażą, obora trochę większa, ale chłopy nie chciały tej na 200 krów z Modhuba, ale jeszcze na to to przyjdzie czas.
No bo tam nie ma tego robota.
Tego paszo, paszo, chłopie.
Pasza robotajów.
<laughs> Chłopie, wiesz tym, że te roboty to i w Polsce ktoś też zrobił. To jest taka, chłopie, kuchnia paszowa, że to, chłopie, taki robot to pobiera.
O.
On ma taką łyżkę, tak jak od cyklopa. Nie wiem, czy kojarzysz ten taki ładowacz do obornika, taki stary polski.
Wiem. Tak jest, stary, no.
To, chłopie, to jest takie samo, tylko że robot też ma taką łychę, nabiera tak jak cyklop nabierał obornik, to tak, chłopie, nabiera te pasze i to do taki jest taki paszowóz, chłopie, który sam jeździ i to, chłopie, do tego nabiera.
O. Ale to też ma taką łychę.
Tu w farmingu tego nie ma, tylko jest to taka imitacja tego, można powiedzieć, ale i tak jest dobrze. Ja raczej bym tego nie postawił, bo chłop by nie miał co robić, już by o 4:00 nie wstawał, tylko pewnie o 6:00, a nie wiadomo, co by wtedy było. Jakby się chłop rozochocił, to by mogły być różne rzeczy, by mogły się dziać. No, także tyle. No, powiem tak, ja mam u siebie tutaj na Elm Creeku mam oborę na 200 krów, nie narzekam, chłopy mają na 80, ale niechaj tak będzie. To jest obora oryginalna, także na tą mapę jak najbardziej pasuje. No chłopie, jestem po części pod wrażeniem, po części trochę widziałem, po części tam ten silos taki średni, ale przynajmniej pojemny, no. Jak chłopy zrobiły, tak zrobiły, już tu nie ma co marudzić. I tyle się chyba tylko zmieniło, nic więcej. Sady bez zmian, uschnięte winogrona, czyli tak jak zostawiłem, tak było przez kilka sezonów. Plac tutaj na...
To się nic nie zmienia.
Chłopie, ty tutaj na tym polu 74 koło sadów, to ten plac jest wyrównany już od ładnych paru 30 lat tutaj na tych jełopach, 30 sezonów i tu, chłopie, pola nie ma, nie? No, także bida z nędzą, tu bym sadów jeszcze dosadził, żeby było uschnięte, żeby się sąsiady śmiały we wsi.
Nie.
To za chłopy tutaj przyjechały do Stanów i nic nie robią.
Ja tam oliwki robię. Przepraszam bardzo, ja tam siedziałem po nocach i oliwki zbierałem.
A? Ciekawe.
No.
Jeden rządek niedozbierany.
Jak nie? Na pewno jest.
<laughs> Czekaj, chłop.
Wszystko jest ok, patrzyłem nawet na mapie. A już wszystko jest ok.
Czego tam mi nie pokazuje?
No, ludziska.
Jo, winogrona, chłopie, do zbioru już od paru sezonów. Oliwki zebrane, masz, chłopie, szczęście.
Nie, te oliwy, te winogrona to się przypilnuje w tym sezonie.
Ale ta, o, ho, ho, ho. No, ta jak ja psa przypilnuję.
Zakład?
O ile?
O dyszkę.
O to, że jak chłopie przyjedziesz do mnie, to z królikiem albo bez.
O, <laughs> z królikiem.
O, chłopie, ja nie będę lepszych zakładów robił, bo ja bym tylko z chłopem stracił. Chłopie, no ryzykować to chłopie można w postaw na milion.
No. Poho.
Dobra.
No, ale bardzo fajny program, lubię to.
<laughs> Nie, nie, ja wolę milionerów, chłopie.
Ja wolę dostać milion.
<laughs> Chłopie, ten milion możecie sobie po prostu wziąć.
No także, no tak, no.
Oczywiście pod pewnym warunkiem, że odpowiecie na 8 pytań. Bez błędu.
Już się tu posrało.
Tylko jakoś nikt miliona jeszcze nie wygrał w postaw na milion dotychczas, ale ja, jak tam pojadę, to na pewno wygram.
Ue.
Mogę się z chłopem założyć. Co za chłopy, dziady! Zamiast rozłożyć wszystko naraz, to chłopy dzielą to na poszczególne zapadnie chłop. Przed telewizorem strasznie mądry, by przyjechał, by jeszcze przegrał. No ale takie już są stare mopsy.
No.
Dobra, mniejsza z tym.
Też tak sądzę. Tu będzie trzeba buraki przywieźć, bo buraki są 500 ton na pociągach, tam w silosie, także nic tam nie wejdzie. Także nie mamy nic do sprzedaży, szczerze mówiąc. Bo tam...
Gdzie to są te pociągi? Tutaj.
No tam co zawsze sprzedajemy.
To mi pokazuje, ile tego jest? Czy jak czekaj, ja wlezę do tego silosu.
No w ustawie, w sensie escape, jak wejdziesz i tam. Musisz szukać sobie.
A, tylko pod escape'em to mi nie pisze, gdzie to jest, nie?
No tam koło pola co były buraki.
A jo, jest, 500 ton.
Łe, już jest full. A, bo nie to tu, nie to tu, to tam. Przed tobą możesz tam wysypać, co to się kończy, te pasy się kończą. Chłop wszedł do belki, ale jaja.
Łe! A gdzie ja stoję?
Łe, w belce!
Czemu ja się nie mogę ruszyć? Chłopie, czemu ja nie mogę się ruszyć?
Łe, chłop!
Łe!
Łe!
<laughs>
Chłop wlazł do belki, on się rusza, bo belka się rusza.
Chłopie, ja nie mogłem się ruszyć, w ogóle belka lata w ogóle.
Łe, jak belka skacze.
Ja się nie mogłem, chłopie, stanąłem w belce, a czaisz, że ja tej belki w ogóle nie widziałem, bo ja byłem w niej w środku i te tekstury to automatycznie w środku ich nie ma i ja nic nie widziałem i ja stoję i mówię, czemu się nie mogę ruszyć, chłopie.
No. No.
Dobra.
Ja cię kręcę, co się dzieje.
Chłopie, ja jadę buroki przywozić.
Jo, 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 także można tam buraki. No tam ciężarówką, nie? Dwie ciężarówki do wyboru.
Moim oczywiście ulubionym Deutschem.
Dwie ciężarówki do wyboru są, także można tutaj właśnie na ten placyk, który zrobiłem, tutaj można, znaczy nie, bo tutaj robiliśmy z gnojowicą pewne eksperymenty i tutaj zostało tak właśnie, tak, tam, tak, tak jest, tam tak jest.
Właśnie.
Tu sobie tylko włączymy to wszystko, ok. No, ubrania, wszystko tutaj rusza, właśnie bawełny zebraliśmy.
A chłopie, jakie eksperymenty żeś robił z bawełny?
Zamknij dupę, a nieważne, to ja będzie się tłumaczył, postawił silos tam, bo chcieliśmy coś przetestować.
Znaczy z gnojowicą.
Sporo tych belek, w belek wyszło bawełny, więc elegancko, tutaj jest, wszystko jest.
Jo, chłopie, teraz se chłopie przetestuję tego mana, bo mi się bardzo podoba od razu.
No.
Chłopie, ciężarówka, jak w Eurotrucku się chłop poczuje. Chociaż w tym momencie.
Manik jest, no, przepiękny po prostu, jest zajebisty, tak nam się spodobał.
Jo, teraz tamto to... Chłopie, żebym to drzewo może sprzątnę trochę, bo tu na przejście stoi.
A to tam możesz w ogóle tam kiedyś tam sobie posprzątać jak chcesz i w ogóle, bo to twoja rola. A tak to się bardzo szczerze mówiąc dużo nie pozmieniało.
Łe!
Za chwilę wam pole pokażę, lecimy do kurnika nowego zaraz. A
Chłopie, gdzie jest jaka chłopie przyczepa na te buroki?
z jedzonkiem.
Przyczepa z jedzonkiem jest, tak?
Tu, na krowach są te różne przyczepy i tak dalej.
Powoli jedzie, jo?
Także bierzemy sobie jedzonko dla kur, niech sobie jedzą, rozmnożyło ich się, kolejne 300, tak, także mamy 600.
Właśnie, chłopie, ty kuro to dajesz teraz sorgo czy pszenicę?
Nie, no pszenicy nie ma, sorgo jest 27 ton, więc
A dla kur teraz w tym sezonie pszenica jest posiana czy sorgo?
na spokojnie. Nie, no sorgo, nie. Nie, no my tutaj typowo od początku, jak już, no to walimy sobie to sorgo.
Jo, sorgo.
I ludziska damy to, pokażę wam ten zagajnik jeszcze i będziemy sobie kończyć. My sobie będziemy dalej tutaj powoli kminić, zobaczymy, co tu będzie się działo. Trzeba powoli to ożywić. Teraz nudne prace, szczerze mówiąc, bo trzeba to wszystko siać, nie siać i tak dalej. No ale cóż, damy sobie na spokojnie radę, także testuj. Tu różne smaczki, różne rzeczy poustawiałem, także dwie gospy na pełnej, bardzo fajne. Łe! Co to się dzieje? Co to za jakie SMS-y? Mama do mnie pisze, a ja nie mogę zrozumieć, o co jej chodzi. Dobra. Także, no co jest grane, no?
Ja pamiętam, chłop gadał, co jest grane, jak się denerwował na singles, to mało ładowarki.
No właśnie, pomyłka. No właśnie, pomyłka. Dobra, otwieramy sobie tutaj klapę u kurów i sobie cofamy i wysypujemy i będzie pięknie. Jaja powoli nam tam znoszą, wiadomo, będzie 1000 ich, to wtedy tych jaj będzie pełno i żarcie będzie też schodziło, ale póki co w miarę bardzo co się dzieje, nie schodzi, więc nie ma aż takiej biedy. Ile one potrzebują tego żarełka? Z 20 ton? 19,5. Dobra, zajebiście. Także co ludziska, dzięki serdecznie za oglądanie. My sobie działamy dalej tutaj zimą. Trzymajcie się, na razie. Cześć. A, poczekaj, zagajnik.
Na razie cześć.
Zagajnik.
Łe!
Lecę, bo to już czyś, Orient już prawie wypadł na zakręcie. To taki zagajniczek, wiadomo, teraz to strasznie wygląda, no bo nie ma tych liści i tak dalej, ale zagajniczek taki zrobiony, tu wszędzie jest prosto, z GPS-em zrobione i tak dalej, bo tutaj mieliśmy te drzewa po boku od strony ulicy, ale one generalnie zostały tutaj.
Chłop. No, chłopie, nie jest źle. Jo, ja ci chłopie pisałem, żebyś chłopie to wyciął.
Jo.
Bo mówię, roboty trochę z tym było, jakżeś to chłopie wycinał piło, czy tym ścinaczem?
Nie, no tym ścinaczem, także było trochę roboty, no.
Ale to chłopie jest... Powiem ci tak, ja na singlu, żem to wycinał, to chłopie te większe drzewa to znikają mniej więcej od razu, a te małe to chłopie trzeba się namęczyć, nie? Aż to wszystko poznika.
A, no to ja miałem akurat odwrotnie, ale dobra, te małe to głupie.
Aha, no.
No, ale różne techniki pewnie mieliśmy, także no pole naprawdę jest duże, te trzy nowe pola.
Mhm.
Zagajniczek tak tu wygląda, wiadomo, na lato to wygląda bardzo fajnie i tak dalej, wszystko jest fajnie zarośnięte. I tyle. Dziękujemy serdecznie, teraz można kończyć. Na razie, cześć.
Teraz można kończyć, na razie, cześć.